Siemanko wszystkim, z tej strony Bartek i właśnie zaczynamy trzeci sezon z serii Let's Play Minecraft SinglePlayer i tutaj teraz strasznie dużo wiadomości, nie wiem, czy jeszcze mam je w pamięci, ale dobra. Po ostatnim odcinku z sezonu drugiego właśnie wyszła wersja, no ja wtedy jeszcze, jak to nagrywałem, była wersja 1.4.7. Jak widzicie, teraz mam 1.6.2. I właśnie wyszła wtedy wersja Minecraft 1.5. I właśnie, bo wszystkie serwery już były, sorki, na 1.5. No i właśnie też nie chciało mi się trochę tej serii nakręcać, więc sobie zupdate'owałem. I już tych modów od Huśka niestety no nie miałem. No i później już też no chciałem nagrywać, no ale no niestety coś się tam zrąbało. No i nie wiem i no i wiecie, już nie nagrywałem tej serii, bo już miałem jeszcze tam, z tego co nagrywałem, miałem trzy odcinki, tak, no miałem trzy odcinki i ten, bo wgrałem sobie taki jeden mod na bronię. Nie pamiętam, jak on się nazywał, ale nazywał się FN coś tam. I właśnie odkryłem, że on miał Minecraft Forge, miał jeszcze Forge'a i modloadera. I właśnie odkryłem, bo jak instalowałem sobie mody, na przykład, nie wiem, na przykład Twilight Forest, no na przykład chciałem, to wtedy musiałem jeszcze pobrać tego modloadera, czy nie wiem, co tam było. Jeśli wgrałem tego modloadera, czy nie wiem, tam Forge'a, to wtedy mi się wszystko zrąbało, a miałem wszystko zrobiłem dobrze, więc nie wiem, co się stało, więc jak wgrałem tego moda na bronię, to okazało się, że on miał Minecraft Forge'a itp. Itd. No i właśnie mi olśniło, że mogę ten, mody wszystkie zainstalować. Właśnie wpadłem na pomysł, że mogę to zrobić. No i z Szymonem mieliśmy sobie swoje własne mody, kilka modów z Huśka. Więc no później już wyszła wersja z 1.6. No albo dobra, nie. I potem właśnie zacząłem nagrywać trzy odcinki, ale niestety chujowo wyszły. Bardzo chujowo. No i tutaj, no i potem już nie chciało mi się nagrywać, zacząłem te nowe właśnie serie. No i właśnie teraz zrobiłem nową serię z tego.